Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj opowiem troszkę o załadunkach, jakie miałem okazję mieć w ubiegłym tygodniu. I troszkę opowiem o zabezpieczeniu. Pierwszym takim ładunkiem to był papier. Ładowałem w Anglii takie bele papieru, takie jakie widzicie na zdjęciu. No, w tym przypadku akurat nie było żadnej filozofii, jeśli chodzi o zabezpieczenie tego towaru. Trzy pasy, dodatkowo pod każdą belą kliny. Także tutaj dojechałem z tym papierem bez problemu na miejsce rozładunku. Drugim takim ładunkiem były big bagi. Tutaj troszkę więcej chciałbym powiedzieć. Big bagi to nie był granulat w środku załadowany, tylko taki sypki materiał, taki forma piasku, coś takiego. No jak wiemy, z takim materiałem, z takim ładunkiem ciężko się jedzie. Mam na myśli tutaj zabezpieczenie takiego towaru, bo jak wiemy, jakbyśmy dobrze nie dociągnęli te pasy, to tak i tak one się poluzują podczas jazdy. Wiadomo, że jak będziemy jechać po różnych dziurach, w jakichś tam kolejnach, taki piasek, taki sypki materiał, on się będzie ubijał i w rzeczy samej też pasy będą się luzować. Każde big bagi mają uszy. Ja ładując takie big bagi zawsze przekładam przez wszystkie cztery uszy pas i dwa razy zawsze dociągam pasy. Dobrze by było zatrzymać się po 200 tam kilometrach na przykład i zobaczyć, jak to wygląda z tymi pasami, jak one tam się nie poluzowały, a na pewno się poluzują.
Widziałem kilka razy na Facebooku, nawet ktoś tam, jakiś kierowca dawał zdjęcia po przyjeździe na rozładunek. No i było właśnie pokazane, jak te big bagi były porozkładane po całym aucie. Te pasy w ogóle były luźne. Zatrzymałem się po 250 kilometrach, aby sobie dociągnąć te pasy, aby zobaczyć, jak to wygląda. No dobra, no to idziemy zobaczyć. Ale gorąco dzisiaj. No i powiem wam, że nawet trzymają te pasy. To oczywiście można podociągać jeszcze, ale ogólnie, jak widzicie, nie bardzo się nic nie poluzowało. <clears throat> Zabezpieczają takie big bagi. Ja przynajmniej zawsze na dwa razy dociągam pasy. <clears throat> One są teraz już ułożone. Przejechałem 250 km. Powiem wam, że nie ma prawa nic się tutaj teraz stać. <clears throat> Jeszcze wszystkie je lekko podociągam i powinno być ok. <clears throat> Trzeba je po prostu no nie będę brzydko się wyrażał. <clears throat> Ogólnie 16 pasów. Trzy dodatkowe pasy opasione są big bagi. Tu jest jeden pas dodatkowy, co trzeci. Tu jest drugi pas dodatkowy też. Można go dociągnąć. <clears throat> Także tak to wygląda. Przepraszam, cztery pasy są dodatkowe. <clears throat> Raz, dwa, trzy. I tutaj cztery, czwarty pas na tył. Dodatkowo powiem, że każdy pas przyciągam przez tutaj, czy nie wiem, czy widzicie, przyciągam przez uszy. No przeważnie big bagi mają takie właśnie uszy. Dodatkowo właśnie przyciągam przez nie pasy. Także jak widzicie, <clears throat> wszystko elegancko trzyma po przejechaniu 250 km. Ach, co ja zrobiłem? Nic nie ma prawa się przewrócić. Ani do przodu, ani do tyłu. Także tak to wygląda. Pamiątki z Anglii. Należy pamiętać, aby dobrze naciągać plandekę. Tak samo dobrze paski podociągać. I będzie ok.
Powiem wam, zajęło mi to <clears throat> no nie wiem, sami ocenicie mniej więcej ile czasu, 10 minut, ale mogę spokojnie dalej jechać, nie obawiając się, że coś mi się tam narobi. <clears throat> No i dobra, można jechać dalej.